W Nim zostało wszystko stworzone. I to, co w niebiosach, i to, co na ziemi. Byty widzialne i niewidzialne, czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze, wszystko przez Niego zostało stworzone. Bo On jest wszystkim i wszystko ma w Nim istnienie. Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, oto razem z Maryją stajemy pod krzyżem, by zapatrzeć się w wiszące na nim ciało Chrystusa Pana, Zbawiciela, tego, który z woli Boga przychodzi, by odkupić człowieka, by dać mu szczęście, ale przede wszystkim, by dać człowiekowi nadzieję wszelaką. Taką nadzieję, która zawieść nie może. Taką nadzieję, która mieszka w sercu człowieka wtedy, kiedy mieszka w tym sercu Bóg. Bo tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie umarł, ale miał życie wieczne. Stoimy razem z Maryją pod krzyżem. Pada kilka słów. Słów i do matki, i do ucznia. A potem, jak sobie wyobrażamy, zapada milczenie. Trudne milczenie. Milczenie konania. Milczenie przegrania. Milczenie beznadziei. I tylko wyrywają się te słowa Eloi, Eloi, lema sabachtani. Boże mój, Boże, czemuś mnie opuścił? Patrzymy na Maryję, tę skromną kobietę, która w sercu swoim nosiła wszystkie te sprawy, aż do krzyża.
I choć milczenie przepełnione jest zwątpieniem, to ileż w tym milczeniu siły ze strony tej kobiety. Stoi, milczy. I drugi obraz mam na myśli ten, który przywołuje nasza sanktuar, nasza pieta z sanktuarium w Skrzatuszu. Obchodzimy czterdziestolecie istnienia naszej diecezji i warto także dzisiaj pomyśleć o tym miejscu, gdzie Maryja trzyma już martwe ciało Chrystusa w swoich objęciach. I tam też jest milczenie. Milczenie siły. Milczenie, które może unieść tylko człowiek zapatrzony w niebo. Taka jest Maryja. Choć skromna, to silna. I taką była za czasów życia ziemskiego Jezusa Chrystusa. I taką była po Jego zmartwychwstaniu, choć już przepełniona chwałą i nadzieją, w którą nigdy wcześniej nie zwątpiła. I taka to też Maryja towarzyszyła od zarania dziejów naszemu narodowi. Skromna i trwająca w milczeniu, ale ta, której przez wieki nie brakowało siły, by w chwilach trudnych temu narodowi, który ją ukochał, niosła pomoc, pomoc w milczeniu. Dlatego też w tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku Jan Kazimierz tę właśnie kobietę, skromną a wielką, milczącą a mówiącą wiele, Obrał w naszym imieniu także i w imieniu swoich współczesnych za matkę i królowę korony polskiej. Bo zobaczył, bo docenił, bo stanął razem z Maryją pod krzyżem i odczuł, co to znaczy. Kiedy Polska odzyskała w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku swoją niepodległość po stu dwudziestu trzech latach niewoli i narażenia na utratę tożsamości, to polscy biskupi nie mieli wątpliwości co do tego, żeby prosić Stolicę Apostolską o to, by to właśnie Maryja mogła być uroczyście obchodzona, uroczyście świętowana, której uroczyście oddaje się cześć w całym narodzie, dziękując za to, że dzięki jej z jednej strony milczeniu, a z drugiej strony niewymownym słowom ocaliła naród i sprawiła, że ten naród dalej jest narodem Polaków mieszkających na swojej ziemi i mówiących swym pięknym, ojczystym językiem. I nie mieli wątpliwości biskupi, że dniem, w którym ma być obchodzona, obchodzona uroczystość Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski, musi być dzień trzeciego maja, nawiązujący do uchwalenia Konstytucji w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Nie do święta religijnego, nie do żadnego innego wydarzenia religijnego czy wydarzenia Kościoła. Biskupi wiedzieli, że trzeba nawiązać, świętując i oddając cześć Najświętszej Maryi Pannie, do tego właśnie wydarzenia, które dotyczyło wszystkich Polaków i tych, którzy Maryję kochali bardzo, i tych, który, którzy Maryję kochali mniej, i tych, którzy nie kochali jej wcale, bo wiedzieli, że Konstytucja trzeciego maja daje człowiekowi i daje Polakowi prawdziwą wolność do miłowania.
Stolica Apostolska w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku do tej prośby się przychyliła i od tamtej pory, tego właśnie dnia, łączymy i to, co boskie, i to, co królewskie. Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, nieraz z tej ambony i w tym dniu dzieliłem się z wami przeróżnymi przemyśleniami na temat tego dnia. Czas mija i robimy rachunek sumienia, a powinniśmy robić każdego roku przy takich okolicznościach, co w tym czasie zmieniło się w naszym patrzeniu na naszą ojczyznę, co w tym czasie zmieniło się w naszym sercu, kiedy myślimy o Bogu. Bo przecież gromadzimy się tu, ukochani patrioci, po to, by modlić się za ojczyznę, ale także by stawiać sobie zadania. Nie żeby było gorzej, lecz żeby było lepiej. I w naszym sercu, i w naszej małej ojczyźnie, i w naszej ojczyźnie Polsce, która jest naszą matką, matką, którą ukochała sobie Maryja. I trzeba niestety stwierdzić, że nie otwieramy się na Boga, że Maryja wciąż stoi przy nas milcząca, nic nie mówi, ale już nie zawsze my stoimy z nią pod krzyżem. Jeśli Konstytucja trzeciego maja była tak wielką konstytucją, to między innymi dlatego, że zrywała ze sławetnym liberum veto, czyli możliwością obalenia wszelkich uchwał przez jednego posła. Dziś wydaje się, że głos pojedynczych ludzi, zamiast niestety nas uskrzydlać i do Boga prowadzić, Ciągnie nas w dół. Sprawia, że nie jesteśmy jednym. Dziś wielu ludzi w imię jakichś par- partykularnych interesów chce powiedzieć, kto jest, a kto nie jest patriotą. Kto kocha, a kto nie kocha. A przecież to takie proste. Wystarczy stanąć z Maryją pod krzyżem i w ten krzyż się zapatrzeć i zamilknąć, by powiedzieć wiele. Myślisz, że otrzymałeś swe życie na zawsze, a szkoda, bo otrzymałeś je tylko w dzierżawę. I ojczyznę otrzymałeś w dzierżawę. I wiarę otrzymałeś w dzierżawę. Jeśli z tego dobra i z tych darów dobra nie pomnożysz, a darów nie rozdasz, zostaniesz tylko egoistą, który nie rozumie, a mówi. Wymowne milczenie Maryi powinno się nam dzisiaj udzielić. Bo przecież nie chodzi, umiłowani w Chrystusie Panu, o słowa. Chodzi o nasze postawy. Chodzi o naszą pracę. Chodzi o nasze świadectwo życia. Nie trzeba się reklamować z tym, co się czuje. Wystarczy, że się tym jest na co dzień dla naszej ojczyzny. Dzień trzeciego maja wywołuje w nas tak wiele wzniosłych uczuć, wzniosłych refleksji. I dobrze, dobrze, że pamiętamy i dobrze, że świętujemy. Ale jutro będzie czwartego maja, a potem będą następne dni. I, na, i moje pytanie do mnie i do was, umiłowani w Panu, jak te dni wykorzystamy?
Czy będąc razem z Maryją pod krzyżem, czy patrząc na Jezusa, który daje swoje przykazanie, który daje swoją miłość, czy też wszystko będzie takie, jakie było wczoraj czy przedwczoraj. Nasza obecność tutaj to nasze dobrowolne powiedzenie Bogu tak. Chcemy przyjąć ten dar, który w tym określonym czasie istnienia odbieramy. Dar w postaci Ojczyzny. Odbieramy z namaszczeniem, jak naczynie z drogocennego kruszcu, które łatwo upuścić i które łatwo pobić. Odbieramy z namaszczeniem i sami dobrowolnie, modląc się za Ojczyznę, chcemy się zobowiązać w sercu do miłości czynnej i do słów, które nie niszczą, a bardziej do milczenia. Amen.